Każdy artylerię zna i wie, jak ona wygląda. Jednak znajomość jej potrzeb, zwyczajów, diety nie jest już tak powszechna. Pola bitew to miejsca przepełnione harmonią i spokojem, na których wszystkie zwierzęta żyją ze sobą w symbiozie. Niestety, jeden osobnik zdaje się być zupełnie inny. Pozwólcie więc przedstawić sobie artylerię, największą lądową zakałę World of Tanks. Artylerzyści nie łączą się w pary ani stada, ponieważ nikt ich nie lubi. Stojąc w krzakach na końcu mapy, polują na większe drapieżniki. Ofiarą ich nielegalnych działań najczęściej padają czołgi ciężkie, ale zdarzają się wyjątki. Nie robią tego ani dla pożywienia, ani dla podtrzymania gatunku. Powszechnie uważa się, że niszczenie innym rozgrywki sprawia im radość. Przez miliony lat ewolucji artyleria przystosowała się do warunków panujących na polach bitew. Nie oznacza to jednak, że należy do najbardziej inteligentnych zwierząt. Jest raczej pasożytem. Dlatego też w obliczu klęski możemy obserwować ciekawe zjawisko. Samobójcze topienie się jest nieodłączną cechą tych zwierząt. Kieruje nimi naturalny instynkt albo głupota. Rozmnażanie się artylerii zachodzi bardzo rzadko. Znalezienie partnera z tak samo niskim ilorazem inteligencji to dla nich wyzwanie. Dodatkowo artylerzyści są obojnakami. Oznacza to, że nie mają rozróżnienia na płci. Każdy z nich jest taką samą ciotą. Mastodonty, baboki, bo tak nazywani są wśród graczy, nie są zbytnio lubiani wśród społeczności. Bezkarność z końca mapy, nielegalny widok satelitarny, czy też inna mechanika pocisków zdecydowanie nie jest fair w stosunku do innych graczy. Osamotniony babok nie stanowi wielkiego zagrożenia na polu bitwy, ale kiedy spotka dwie inne arty, wtedy ich gadzi mózg dostaje sraczki i atakują one jeden cel aż do śmierci.
Maciek piętnaście, który w normalnym czołgu byłby darmowym fragiem, może znęcać się nad innymi i to bezkarnie. Przez lata lobby artyleryjskie próbowało wmawiać nam, że artyleria jest biczem na kamperów. W rzeczywistości jest zupełnie odwrotnie i to przez artylerię bitwy stają się mocno kamperskie. Przodkowie dzisiejszych artylerzystów mogli ściągać czołgi ciężkie na strzała. Wielu graczy uważa, że było to lepsze niż dzisiejsze ogłuszenie, ponieważ jeden szybki strzał i do garażu jest lepszy niż wkurzające ogłuszenie przez całą bitwę. Niektóre z gatunków art są szybkie, a niektóre wolne kloce. Każdy z nich jest tak samo irytujący. Brak umiejętności gracza za sterami arty nie jest przeszkodą, ponieważ to R N G decyduje, gdzie trafi. Dzięki czemu jest tak bardzo popularna wśród słabych graczy. Artyleria na większości map jest bardzo groźna. Na szczęście, ku uciesze innych, są też mapy miejskie, na których artyleria może sobie co najwyżej posmyrać palcem w dupie. Słaba trajektoria lotu uniemożliwia im trafienie w przeciwnika. Są wtedy podatne na ataki lightów spotterów, a nawet medus średniaków. Szansa na trafienie dobrego gracza za sterami arty jest praktycznie zerowa. Natomiast na trafienie bota wynosi sto procent. Czytała Krystyna Czubówna.